Hanging with the new crowd that dressed like the undead. If you're jumping bail, you know he's gonna find you. So you better figure out where you gonna run to, where you gonna run to now. Hunt in the jungle, he got snakes on a plane. The bounty hunter's coming and don't care if you were framed. You don't know him, he's the man with no name.
Cześć, ja jestem Nephrenn i witam Was w kolejnym odcinku serii Jak zdobyć. I teraz tak, na początek kilka informacji. Otóż przeglądałem komentarze pod tymi moimi ostatnimi filmami i mountem, który najczęściej się powtarzał, był Corrupted Firehawk. Ja tego mounta już pokazywałem na starym kanale, więc nie będę tego robił jeszcze raz. Jeśli ktoś to przegapił, to tutaj macie link na ekranie, możecie sobie to zobaczyć. Natomiast wracając do dzisiaj, mountem, który pojawił się również kilka razy, był ten, który właśnie zaprezentuję, to jest Onyx Cloud Serpent. Jest to serpent, ja już jednego serpenta pokazywałem, to był Thundering, czyli ten z tymi piorunami. Ten tak naprawdę, jeśli chodzi o cechy wyglądu, za bardzo się nie różni. Jedyna różnica tak naprawdę to jest kolor, natomiast animacja, no i te wszystkie inne tam cechy, rogi, nie rogi, jakieś ozdoby, wszystkie są identyczne, więc mount ten nie jest jakiś tam szczególnie wyjątkowy, chociaż ma swoich miłośników właśnie ze względu na tę barwę, jest taki fajny, mroczny. Jeśli ktoś ma na przykład fajną transmogryfikację, nie wiem, Death Knightem czy kimś innym, no to fajnie to się wszystko komponuje. To chyba tylko w takich celach estetycznych tak naprawdę ten mount. Animacja jest identyczna jak w przypadku innych Cloud Serpentów, czyli taki wężowy ruch. Może się to komuś podobać, może nie, to jest oczywiście kwestia gustu. No i teraz tak, co jest fajnego w tym mouncie? Ten mount jest pod tym względem bardzo fajny, że bardzo łatwo go zdobyć. To znaczy, pamiętacie, kiedyś pokazywałem wam mounta, który nazywał się Shado-Pan Riding Tiger. To był mount, którego mogliśmy zdobyć u reputacji Shado-Pan. Ja teraz jestem tutaj przy ich siedzibie. I kiedy wbiliśmy sobie reputację na poziom Exalted, mogliśmy sobie właśnie takie trzy tygrysy kupić. Znaczy jednego tygrysa, ale w trzech wersjach kolorystycznych. I właśnie co jest fajnego, kiedy wyfarmimy sobie u nich reputację na poziom Exalted, możemy kupić te właśnie tygrysy, ale oprócz tego udostępni nam się tutaj finałowy quest w tej frakcji. I właśnie nagrodą w tym finałowym questie jest ten właśnie Cloud Serpent, na którym teraz siedzę. Czyli tak naprawdę robiąc jedną reputację możemy zdobyć aż cztery mounty, trzy tygrysy w różnych wersjach kolorystycznych, plus ten Cloud Serpent czarny Onyx właśnie. Czyli jeżeli ktoś naprawdę chce sobie szybko mounty zdobyć cztery, no to tutaj jest dość prosta droga. No i też to jest fajne dla tych ludzi, którzy nie lubią jakichś achievementów wydumanych i tak dalej, ponieważ to jest po prostu tylko farmienie daily questów. No i teraz jeszcze to jest troszkę szybciej niż kiedyś, ponieważ jak mamy ten Revered poziom, to możemy sobie kupić booster, który nam dwukrotnie zwiększa reputację, czyli ten ostatni odcinek do Exalta już idzie bardzo szybko. Więc jak widzicie, jest to mount bardzo łatwy do zdobycia. No i to było na tyle. Jeśli macie jakieś pytania, to oczywiście wpiszcie w komentarzach. Aha, i piszcie w komentarzach również swoje propozycje na mounta do kolejnego odcinka. Tylko jeśli widzicie, że ktoś napisał właśnie mounta, którego również wy byście chcieli, to nie piszcie kolejnego komentarza, tylko ja bym prosił jednak o te łapki w górę, jak to się mówi, czy tam kciuki, żeby po prostu to trochę bardziej uporządkowane było. Łatwiej to będzie potem przejrzeć i stwierdzić, którego najbardziej chcecie.
No to by było na tyle z mojej strony. Ja Wam dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Cześć!